Cześć, tu Michalina Kasprowicz. Zapraszam Was na zajęcia Zdrowy Kręgosłup. Możesz zrobić je we własnym domu na spokojnie, gdy nikt Ci nie przeszkadza. Mam nadzieję, że zrobiliście rozgrzewkę, bo trzeba tutaj zrobić też rozgrzewkę. Wybierzcie rozgrzewkę dla początkujących z mojego kanału i wtedy możecie działać. Zaczniemy sobie od klęku podpartego, więc ustawiamy dłonie pod barki, kolana pod biodra i też na szerokość barków i bioder. Odsuwamy barki od uszu, wciągamy brzuchy i na razie tylko tym się właśnie zajmiemy. Będziemy wciągać brzuszek i wypuszczać. Wydech, wciągnij, wdech, rozluźnij, wypuść, wydech i wdech. Wdech nosem i wydech ustami. I jeszcze raz wydech i wdech i wydech. Zaciśnij pępek i teraz spróbuj pracować tylko i wyłącznie odcinkiem lędźwiowym. Wydech, zawiń dół pleców, to będzie minimalny ruch i odwiń. Cały czas patrz między dłonie, swoje dłonie, ręce lekko ugięte w łokciach i pracujemy. Wydech, zaciskam. Wdech, rozluźniam. Łopatki mam ściśnięte, a dołem pracuję. Wydech, lędźwia trochę wyginam, zawijam. Wydech i wdech, brzuszek wciągnięty. Mocno dopnij. Ok. Zatrzymaj ściągnięty brzuszek, pośladeczki spięte. Spróbuj górnym odcinkiem piersiowym popracować. Na zewnątrz jakby łopatki i ściągasz do siebie. Na zewnątrz i ściągaj łopatki do siebie. Ruch wygląda mniej więcej tak. Od siebie i do siebie ściągasz. Od siebie i do siebie. Próbuj jeszcze kilka razy. Wydech do siebie, wdech rozluźnij. Hop i ciach. Brzuszek cały czas trzymasz, oddychasz. Ok, zostań. Łopatki ściągnięte, brzuch wciągnięty, pupa spięta. Wyciągaj na zmianę rękę prawą i lewą i pochylaj się. Wróć. Hop i następna. Pochyl, wróć. Brzuszek wciągnięty. Tylko ręka idzie do przodu, ciało idzie do dołu. Brzuszek cały czas wciągnięty. Hop, dłoń wraca pod bark. Ręka w lekko ugięta w łokciu. Wyciągasz, wracasz. Wdech i wydech. Rozciągasz boki ciała. Wydłużaj swoje plecy. Pupa zostaje nad kolanami. Brzuszek wciągnięty. Wyciągaj na zmianę. Jeszcze raz prawa, lewa. Ok. Zostań z prawą ręką z przodu. Pupa nad kolanami. Głowę połóż sobie na macie. Lewa ręka jest tutaj na przedramieniu, prawa wyciągnięta. Trzymaj, oddychaj, trzymaj, trzymaj, wyciągaj. Ręka ciągle idzie do przodu, prawy pośladek ciągle idzie do tyłu. Ciężar ciała lekko na prawej stronie. Dajesz radę? Mam nadzieję, że tak. Wydłużamy boczek, wydłużamy.
Wdech, wydech, oddychamy, brzuszek wciągamy. I spróbuj jeszcze teraz tylko zgiąć rękę w łokciu. Zegnij, przytrzymaj, łokieć wpychasz w przód, w dół. Trzymaj, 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 trzymaj. Jeszcze moment, oddychamy, trzymamy. 4, 3, 2, 1. Rozluźnij, ale uwaga, teraz tą prawą rękę wciskamy pod lewą, odkładamy bark, głowę. Dociskamy, dociskamy do ziemi. Spróbuj lewą dłoń zatrzymać przy twarzy. Za lewym łokciem góra spójrz. Odpychaj się, odkręcaj, oddychaj, nie zapominaj. Wdech, wydech, trzymaj. 4 jeszcze. 3, ostatnie, 2, 1 i wróć. Ok, znowu barki od uszu, łopatki do siebie. Lewa teraz do przodu. Odłóż głowę, wyciągnij lewą rękę. Prawą połóż sobie przy twarzy, przedramię leży, lewą wyciągasz do przodu, pupa ciągnie do tyłu, brzuszek wciągnięty. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Wdech, wydech, wdech nosem, wydech ustami. Cały czas pracujesz, ręka idzie w przód, pupa idzie w tył, ciężar ciała lekko na lewo. Wdech, wydech, trzymaj, trzymaj, trzymaj. I zegnij rękę w łokciu. I jeszcze próbujemy tyle, ile da radę, czy na głowę, czy na plecy. A łokieć w przód. Trzymaj, oddychaj. Wdech, wydech. I rozluźnij, ale daj lewą pod prawą. I doklej głowę, bark do podłogi. Dłonią teraz prawą się odpychamy, za prawą patrzymy. Wdech, wydech, brzuszek ściągnięty, łopatki mocno. Trzymaj jeszcze chwilę. 4, wytrzymaj 3, 2, 1 i rozluźnij. Wróć znowu okrągłe plecy, teraz już całe zaokrągli. Wyprostuj kilka razy. Zaokrągli, wydech. Wyprostuj, a nawet przeprostuj, jak dasz radę. Tak, oczywiście, jeśli czegoś nie możemy, to nie robimy. Ale każdy ruch staraj się chociaż jakoś troszkę wykonać. Okej, usiądźmy sobie tak, jak Wam jest wygodnie. Jedni będą mogli zgiąć kolana, inni nie. Spróbujcie jednak usiąść sobie jakoś z nogami, czy wyprostowanymi, czy zgiętymi, to jest naprawdę obojętne. Ważne, żeby plecy były wyciągnięte, czubek głowy, czyli to, nie to, tylko to. Mocno do góry, łopatki staramy się ściągnąć, brzuszek wciągnąć, ok? Weź wdech do góry. Wyciągnij mocno ręce, wydech, góra. Wdech, wydech, cały czas wyciągasz ręce góra, ale zobacz, barki idą od uszu. Trzymaj. Wdech, wydech. I tylko na zmianę. Wyciągnij się na jedną stronę, tyle ile możesz, otwórz klatkę i na drugą stronę. Wdech, wydech. Wciągaj brzuszek, trzymaj wszystko spięte, z boku na bok wyciągnij i wyciągnij.
Super. Zatrzymaj jedną stronę. Zatrzymaj. Barki od uszu, ręka w górę, sufit lekko na bok. Tyle, ile dajesz radę, wyciągasz. Wdech, wydech. Spróbuj teraz dać rękę w przód, do dołu. Zaokrąglij plecy. Broda do mostka. Rękę wyciągasz jak najmocniej. Cały czas oddychaj. Wdech nosem, wydech ustami. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Powinnaś poczuć tutaj rozciąganie przy łopatce. Wydech, wdech. Otwórz i zamień stronę. Druga. Jedziemy najpierw na boczek, klatka otwarta, łopatki ściągnięte, brzuszek wciągnięty. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I teraz znowu chowamy, zaokrągli się, wydech. Brzuch wciągnięty, łopatki idą jakby na zewnątrz, ręka przód, dół. Wdech, wydech, wyciągaj. Może znowu pociągnąć w okolicy łopatki. Chowaj głowę, wszystko zaokrągli, oddychaj głęboko. Okej, znowu góra, wyprostuj się, spróbuj ściągnąć palce za sobą. Ok? Spleć palce, ściągnij mocno łopatki, ręce, dłonie idą do dołu. Mocno ściągaj, ściągaj, ściągaj. Wdech, wydech. Czubek głowy do góry. Ściągaj łapki, ściągaj. Spróbuj delikatnie przejść na jeden bok i na drugi. Cały czas ściągając ręce do dołu, od siebie lekko i z boku na bok. Ok, kontynuuj, trzymaj jeszcze. Ok. Boczek, boczek. Wyciągaj się. Robisz tyle, ile możesz. Tyle, na ile pozwala Ci w danym momencie Twoje ciało. Słuchajcie swojego ciała. Ono Wam bardzo dobrze będzie podpowiadało, co możecie, a czego nie możecie. Nigdy nie doprowadzamy do mega bólu. Zawsze takie lekkie rozciąganie, lekki dyskomfort. Ok? Dobra. Prawa ręka na lewe kolano, lewa za pośladkiem. I teraz tak, i jedną, i drugą. Odpychamy się, rośniemy kręgosłup jak najmocniej w pionie. Zajrzyj tył. Wdech, wydech, trzymaj. Cały czas się odpychasz jedną, drugą dłonią. Próbujesz się jak najmocniej w pionie skręcić. Wdech, wydech, trzymaj. Możesz teraz tą ręką z tyłu poszukać jeszcze przeciwnej strony. Tyle, ile dasz radę. Łokieć tam z tyłu idzie mocno za ciebie. Wdech, wydech, wydłużaj się, wyciągaj. Jeszcze 4, wytrzymaj. 3, 2, 1. Powoli wróć i zamień. Hop, tył. Na kolano mocno góra. Zajrzyj do tyłu. Odpychamy się jak najwyżej, rośniemy. Wdech, wydech, oddychamy niezmiennie cały czas. Wdech nosem, wydech ustami. Spójrz do tyłu, odpychaj się rękoma.
Wdech, wydech. Poszukaj tą ręką z tyłu, przeciwnego boku, łokieć odchylaj do tyłu jeszcze za siebie. Trzymaj, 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 dasz radę. 3, 2, 1. Ok, wyrzuć, rozluźnij. Weź głęboki wdech. I wydech. Jeszcze spokojnie wdech. Wydech, jeszcze raz. Ok, przejdź na plecy. Zostaw nogi ugięte. Ciach. Blisko pięty pośladków. Plecy doklejamy do maty. I teraz kręg po kręgu powoli będziemy odklejać. Miednica, lędźwia, odcinek piersiowy. Wychodzę jak najwyżej. Tutaj jest wdech. I z wydechem kręg po kręgu odkładam od góry kręgosłupa. Mocno wszystko zaciskając, odcinek lędźwiowy i pośladki na końcu. Na dole znowu wdech. Z wydechem i dech. Wciskam kręgosłup w matę i powoli zaczynam kręg po kręgu odklejać, aż dojdę na górę. Znowu wdech. I z wydechem kręg po kręgu odkładasz, odkładasz, odkładasz. Używasz brzuszka, używasz pleców. Tutaj wszystko musi grać ze sobą. Dawaj, dawaj, dawaj. Możesz to robić jeszcze wolniej jak ja. Jak zrobisz szybciej, to też się nic nie stanie. Próbuj, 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 próbuj odklejać się wysoko. Wdech u góry, wydech na dół. Patrz na sufit. Tak jest. Jeszcze kilka razy spróbuj. Wdech, wydech, idę, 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 odklejam. Wdech, znowu u góry z wydechem doklejam. Kręg po kręgu, kręg po kręgu, ile dam radę. Spróbuj jeszcze raz. Nabierz wdech. Z wydechem idziemy, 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 idziemy. I nabieram znowu wdech, żeby z wydechem zejść sobie na dół. Ok. Przyciągnij sobie kolanka do siebie i robimy tak zwany buju, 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 buju. Rozluźniamy plecki, rozluźniamy w dole. Odetchnij swobodnie. I uwaga, przyciągnij sobie jedną nóżkę do siebie, kolanko mocno, a drugą zostaw nad podłogą. Plecy doklejaj do maty. Zamień. Przyciągnij, odpychaj. Wyciągasz, przyciągasz. Brzuszek wciągnięty. Żeby plecy były mocne, to i brzuszek musi być mocny. Także doklejamy teraz sobie lędźwia do maty. Odrywam głowę, łopatki i jak najmocniej jeszcze próbuję przyciągnąć. Wdech, wydech, przyciągnij.
Odpychaj, przyciągaj nogę. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Wdech, wydech. Zatrzymaj jedną nóżkę, połóż się z powrotem. I teraz uwaga. Patrzysz za ręką, a kolano zabierasz w przeciwną stronę. Może chrupnąć. O, właśnie, u mnie to się wydarzyło. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ręka doklejona do maty, nogę zabierasz. Wdech, wydech, trzymaj, oddychaj. I to nie jest zwykłe leżenie. Cały czas praca. Ja cały czas tą rękę doklejam, żeby była i dłoń, i łokieć, i bark na podłożu. I cały czas kolano ściągam z drugiej strony, ok? Trzymaj, oddychaj. Super. Powoli sobie zamienimy, ok? Przyciągnij lewą, czy tam drugą do siebie. I teraz jak kolano biorę tam, to wzrok w przeciwną stronę. Teraz się od Was odwracam głową, wzrokiem, rękę doklejam, ale kolano tutaj zabieram. Cały czas działam, cały czas troszkę pogłębiam ruchy. Wydech płynnie, wnet niezauważalnie, ale jednak. Rękę cały czas doklejam, nogę cały czas ściągam do podłogi. Wdech, wydech, trzymaj. Cały czas rozciągasz, trzymaj. Okej. Wróć z powrotem. Przyciągnij znowu nóżki do siebie i lekko pobujaj, podtrzymaj. Wdech, wydech, luźno. Okej, to przejdziemy sobie na brzuch, tak? Przeturlać się. Okej. Dłonie daj sobie na razie pod brodę. No i uwaga, podstawa też podstaw. Jeśli chcemy mieć silne tutaj plecki, które nas nie bolą, to i pośladki muszą być silne. Więc ściskamy i rozluźniamy. Na razie tylko tyle. Ściśnij i rozluźnij. Brzuszek, mimo że na nim leżymy, to go wciągamy. Pępek w kręgosłup. Możesz odłożyć brodę albo czoło na dłonie. I wydech ściskasz, wdech rozluźniasz. Wydech ściskasz, wdech rozluźniasz. Razem poślady do siebie pięknie pracują. Trzymaj. Dociskaj. Hop. Ciach. Zatrzymaj spięte poślady i jeszcze mocniej. Spinam, podnoszę całą jedną rękę, całą jedną nogę. Spinam pośladek, wydech, góra. Wdech, wydech, góra. Zaciśnięty pośladek. Wydech, spięcie, powoli opuszczam. Prosta noga. Tak? Nie musi mega wysoko iść do góry. Ma się udo lekko oderwać od ziemi. I góra. Wydech, wdech na dół. Prawa, lewa, Ok, zatrzymaj, wyciągnij ręce. Mamy poślady tam elegancko je ściągamy, ręce wyciągam do przodu. Głowa nad podłogą, możesz zamknąć oczy, możesz trzymać otwarte, wciągnij brzuch, zaciśnij pośladki. Odpycham się jedną dłonią, żeby drugą rękę podnieść. I tak na zmianę. Wydech, wdech, głowa przedłużeniem kręgosłupa. Brzuszek wciągnięty, pupa spięta. Wydech, wdech. Barki odsuwam od uszu, łopatki pięknie do siebie. Ściągamy, ściskamy. Wdech, wydech, odpycham, wdech, odkładam. Wydech, góra. Jeszcze kilka razy popróbuj. Cały czas pracujesz, cały czas wszystko napinasz, spinasz, ściągasz. Jeszcze raz prawa, lewa. Wydech, wdech. Ok, to spróbuj teraz dwie nogi, ok? Czy broda znowu, czy czoło na rękach. Obydwa poślady spinam, podnoszę nóżki proste. Wdech na dół, wydech góra, spięcie. Brzuch mam cały czas wciągnięty, łopatki też ściągam, mimo że tutaj leżę tylko, to całe ciało pracuje, a najmocniej pośladki, uda, żeby nie bolał odcinek lędźwiowy. Zaciskaj mocno poślady, wciągaj brzuch. Wydech i wdech. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Wydech razem. Wdech. Zatrzymaj u góry na chwilę. Ściśnij, trzymaj. 4, 3, tylko 2, 1. Odłóż. To samo robimy z rękoma. Brzuch, poślady cały czas spięte, barki od uszu, łopatki do siebie. Spróbuj podnieść dwie ręce. Ciało lekko nad ziemią w górze i wydech. Ręce góra, barki od uszu, podnoszę. Wydech, wdech. Pracuj, pracuj, wszystko ściskaj, dasz radę. Głowa przedłużeniem kręgosłupa, ręce pracują, ale nie tylko ręce. To łopatkami, plecami w górze mocno pracujemy. Wzmacniamy górną część pleców. Wydech, wdech, powtórz jeszcze dwa razy. Wydech, wdech. I rozluźnij. Kombinujemy dalej z nogami. Podniosę proste, to już umiemy. Zginam. W powietrzu mam kolana. Prostuję i dopiero odkładam. Wciągnij mocno brzuch, zaciśnij pośladki. Wydech, góra, uginam. Wdech, prostuję, odkładam. Zaciśnij brzuch, pośladki, wydech. Kolana ciągle nad podłogą. Utrzymaj, jak zginasz, jak prostujesz, dopiero odłóż. Spróbuj jeszcze 3 razy. Góra, wydech, wdech, rozluźniam. Jeszcze powtórz 2. Ciach, hop. Jeszcze raz, góra, ciach, Tak jest. I ostatni. Góra. Zginamy, prostujemy, rozluźniamy. Z rękoma troszkę podobnie, ale wyciągnij do przodu, brzuch, poślady nadal spięte. Ręce podnoszę, ściągam łokcie do talii, znowu prostuję i dopiero się obniżam. Wydech góra, ściągnij, przód, rozluźnij. Wydech, próbuj równolegle do podłoża przedramiona układać. Odłóż wdech, góra, wydech, ściągam, hop, obniżam i jeszcze wydech, ciach, wdech, luz. Powtórz dwa razy. Hop, ciach. I jeszcze raz. Wydech, wdech, rozluźnij, chwilę luzu, pomachaj sobie, rozluźnij. Wdech, wydech. Ok? Próbujemy wszystko razem. Zaciskamy brzuch, pośladki, wyciągamy łapki, barki od uszu, łopatki do siebie. Wydech, wszystko podnoszę, uginam, ściągam wysoko, mam wszystko, prostuję, dopiero odkładam. Góra, wydech, ściągnij. Wdech, powoli, kontrolujesz ruch nie tylko w górę, w dół też. Musisz wszystko ścisnąć i ściśnięte powoli dopiero luzować. Zaciśnij brzuch, poślady, jeszcze podnieś. Ugnij, hop, cyk. Spróbuj tylko jeszcze raz. Wydech, hop, wdech. Rozluźniamy, rozluźniamy. Delikatnie odepchnij się jeszcze góra, w dół, ręce przy klatce piersiowej. Coraz wyżej możesz próbować. Barki od uszu, tak, czyli nie ma wiszenia. Barki od uszu. Wyprostuj ręce, jeśli dasz radę. Hop, barki od uszu odsuń, wyciągnij się, wyciągnij, wyciągnij. I teraz wydech, okrągłe plecy, kolana daj szeroko, usiądź na, wyciągnij łapki na jedną stronę, cały czas pupa na piętach. Idziesz, idziesz na prawy boczek, wtedy rozciąga się lewa strona. Trzymaj, trzymaj, wdech, wydech, trzymaj. Wdech, wydech, zmieniamy stronę. I tak samo pupa na piętach, wyciągnięte ręce. Trzymam na lewej, to rozciągam prawą stronę. Wdech, wydech niezmiennie. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I środeczek. Przez okrągłe plecy daj do góry. Czym sobie jeszcze wygodnie. Ok. Ja tu lubię ten siad skrzyżny jakoś. Ok, wyprostuj się. Odetchnij głęboko, wdech nosem. Wydech ustami.
Ok, to teraz zabieramy sobie głowę na jedną stronę, plecy mam cały czas proste. Głowa na bok, trzymaj. Nie ma boleć, delikatnie. Czujesz taki dyskomfort, może ciągnąć ci gdzieś tam od ucha w dół po szyi. Zatrzymaj, oddychaj. Teraz spójrz sobie pod pachę ręki, którą trzymasz tutaj głowę. Skręć, skręć, skręć. Spójrz pod paszkę, broda nisko. Plecy cały czas wyciągnięte. W pionie mocno. Wdech, wydech, oddychaj. Lekko znowu może ciągnąć, tak? Gdzieś tam od ucha po szyi do tyłu. A teraz zmieniamy. Ściągamy sobie za łokciem do góry. Wzrok, broda, za łokciem do góry. Plecy, pion, wydech, wdech. Cały czas patrz za łokciem na sufit. Teraz może bardziej od ucha do obojczyka ciągnąć. Delikatnie przytrzymaj jeszcze chwilę. I rozluźnij. Ok. Spójrz przed siebie, zabierz drugą ręką głowę do boku. Plecyk wyprostowany. Lewa tutaj, prawa ręka luźna, lewą zabieram. Trzymaj. Wdech, wydech, trzymaj. Pod paszkę zaglądamy, nie wąchamy. Trzymamy, broda do dołu. Skręć, spójrz. Znowu do lekkiego rozciągania. Doprowadź i zatrzymaj. Nie pulsuj, nie ciągnij. Ok. I za łokciem do góry. Wdech, wydech, trzymaj. Jak zamkniesz usta, zaciśniesz troszkę zęby, to poczujesz delikatnie mocniej. Możesz oddychać teraz tylko nosem, wdech i wydech nosem. Ale znowu nic na siłę. Ok, daj głowę na dół, połóż sobie ręce na głowie, łokcie do przodu, ale plecy cały czas wyciągam do góry. Ok, trzymaj, oddychaj swobodnie. Ok, otwórz łokcie, daj je szeroko do tyłu, broda do przodu. Wdech nosem, wydech ustami. Rozluźnij, weź głęboki wdech, spójrz do góry. Wydech na dół, jeszcze wdech góra. Wydech na dół i ostatni głęboki wdech. Wydech z wydechem rozluźnij. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że poczujecie się po tym lepiej. No może na drugi dzień nie będzie tak wesoło, ale uwierzcie mi, regularność to dobra droga do naszego celu, jeśli chcemy mieć proste plecy, bez bólu, tak niebolące, więc działajcie, życzę Wam powodzenia.